Ośrodek Caritasu w Bielsku-Białej podczas tegorocznych wakacji gości młodzież z Ukrainy. 22 sierpnia placówkę odwiedził marszałek Senatu RP Stanisław Karczewski.
Bardzo serdecznie chciałam pana marszałka powitać w naszych progach tutaj w Lipniku. Jesteśmy grupą 47 dzieciaków z Kijowa, z Żytomierza.
Witam. Cieszę się, że dzieci przyjechały tu do Polski wspólnie z Caritasem, ale również z innymi organizacjami. Organizujemy wypoczynek dla dzieci i młodzieży polskiego pochodzenia z różnych stron świata, nie tylko za wschodniej granicy, ale przyjeżdżają do nas na wakacje, na kolonie, na obozy, na wypoczynek, ale również i na naukę i na poznawanie Polski z różnych stron świata.
Grupa przyjechała na zaproszenie Caritas Diecezji Bielsko-Żywieckiej. Jednym z kluczy doboru do grupy było pochodzenie dzieci polskie. Żeby dzieciaki miały pochodzenie polskie, korzenie polskie. I stąd taka grupa dzieciaków.
Dzieci chętnie szukają tych swoich korzeni?
Jedne tak, a drugie mniej są świadome tego, ale wszystkie są równie zainteresowane kulturą polską, elementami kultury polskiej. To zainteresowanie widać na wyprawach, które mamy.
W akwaparku w Krakowie, Bielsko-Białej, w Wadowice, w górach.
Bielsko-Biała i tutaj nasz rejon jest na pewno takim dobrym miejscem, gdzie możecie poznać naszą ojczyznę, Polskę i abyście się tutaj dobrze czuli. Na pewno poznaliście już naszą kulturę, nasze obyczaje i uczycie się języka polskiego.
Odwiedzamy obozy, kolonie, spotykamy się z młodzieżą polskiego pochodzenia. Tu mamy młodzież z Ukrainy.
Ale bardzo cieszę się z tego, że tak dużo młodych ludzi jest zainteresowanych przyjazdami do Polski, nauką języka polskiego, nauką polskiej historii, poznawaniem miejsc ważnych dla naszej historii, ale również obejrzenia Polski, zobaczenia, jak pięknie Polska wygląda. Ja rozmawiam z tymi dziećmi i dzieci w każdym miejscu mówią, że zakochują się w Polsce, że będą przyjeżdżać, mówią, że łączą swoją przyszłość z Polską, chcą tutaj studiować, być może później pracować, a my jesteśmy bardzo otwarci, zapraszamy ich i do odwiedzania Polski, i do wypoczynku, a później do nauki i pracy.
14 dni, jesteśmy praktycznie każdego dnia gdzie indziej. Trzy wyprawy takie główne, jedna już jest za nami, Wadowice, Kraków. Druga, jutro jedziemy do Kalwarii i do Inwałdu, a trzecia wyprawa Górki Małe, Chlebowa Chata, tam będziemy piec chleb, będziemy robić ser, twaróg, śmietanę, będziemy to wszystko kosztować i smakować polskie smaki.